Siemka, dzisiaj będziemy badali, czy jesteś narcyzem. Ale jak tak na ciebie patrzę, to już chyba znam odpowiedź. Mm. Ja nie lubię narcystycznych ludzi, ale jestem piękny, naprawdę. Dajcie znać w komentarzu, czy jestem piękny, czy turbo piękny, czy mega, hiper, super, duper piękny. To są jedyne poprawne odpowiedzi. Dobrze. Jak mówiłem, nie lubię narcystycznych ludzi, więc jak nam wyjdzie w teście, że jesteś narcyzem, to lepiej nie pokazuj mi się na oczy, bo nie chcę toksycznej energii od ciebie, okej? <laughs> Rozpocznijmy test. Jest to profesjonalny test opracowany przez profesjonalistów. Dobrze. Więc tak. Um, wybierz frazę, która bardziej do ciebie pasuje. Jestem wyjątkową osobą albo nie różnię się zbytnio od innych. Tak, ten test będzie opierać się na odpowiedziach A B. Nawet nie A B C D. Zatem nie musisz się zbyt długo zastanawiać, po prostu odpowiadaj szczerze. Powiem, że narcyzi mają skłonność do kłamania, do manipulowania rzeczywistością, więc nie próbuj mi tutaj skrywać skromnego, jeśli takowy nie jesteś faktycznie. Odpowiadaj szczerze, jak się czujesz, no, A albo B. A. Jestem wyjątkową osobą. B. Nie różnię się zbytnio od innych. Tak czułem, tak czułem. Wybierz frazę, która bardziej do ciebie pasuje po raz kolejny. Ludzie zawsze widzą we mnie autorytet. To jest A albo B. Bycie autorytetem nie jest dla mnie zbyt ważne. Okej. Wybierz frazę, która bardziej do ciebie pasuje znowu. A. Bardzo lubię być w centrum uwagi. Nie czuję się zbytnio dobrze, będąc w centrum uwagi. Okej, okej, rozumiem. To przejdźmy dalej. Wybierz, no, a, czyli każde pytanie polega na tym samym, żeby dobrać frazę, która bardziej do ciebie pasuje. No, po raz pierwszy odpalam ten test, więc też nie, nie wiedziałem do końca, jak to wygląda. Dobrze. A. Zawsze potrafię rozpoznać intencje i myśli innych. Albo B. Czasami trudno mi jest zrozumieć innych. A na spokojnie. Daję ci czas na odpowiedź. Ja cię nie poganiam. No ale jednak, no troszkę może jednak nie przesadzajmy. Dobra. A. Odniosę wielki sukces. B. Będę dążył do osiągnięcia sukcesu, ale nie martwię się nim zbytnio.
Żadna nie pasuje. A, bo ty już odniosłeś sukces. Okej, to nie wiedziałem, czyli ty już jesteś top of the world. Okej. No to nie wiem, co mam zaznaczyć w takim razie, bo tutaj nie ma innej odpowiedzi, no. Dobra, czyli, czyli to, to pierwsze mam zaznaczyć. Dobra, dobra. No kochany, my nawet nie jesteśmy w połowie, dopiero czternaście procent pytań. Dobrze. A. Jestem zawsze pewny siebie w swoich poczynaniach. B. Jestem ostrożny w swoich postępowaniach. Okej. A. Lubię mieć władzę nad innymi. B. Nie przeszkadza mi wykonywanie poleceń. Siad. Okej. Wierzę ci. A, wybierz frazę, która bardziej do ciebie pasuje znowu, tak. A. Zamierzam wiele osiągnąć. B. Chcę być po prostu szczęśliwy. Okej, okej. Mam nadzieję, że odpowiadasz zgodnie z prawdą, tak. Bo nie mam tego jak zweryfikować. Nie mam tutaj wariografu. Chociaż niektórzy nawet potrafią i wariograf oszukać. Są tacy psychopaci. Um, ale serio ładnie dzisiaj wyglądam, prawda? Pięknie. Lepiej niż ty. Ja tego testu nie, nie wykonywałem, bo, bo boję się odpowiedzi. Wolę go nie wykonywać. Ale ty jak najbardziej możesz go i wykonujesz. No. A. Wszyscy uwielbia, uwielbiają słuchać mojej historii. B. Czasami opowiadam dobre historie. Uwielbiam być komplementowanym. Komplementy mnie peszą. Okej. Dobrze. E, lubię podążać za nowymi trendami. Nie interesują mnie nowe trendy i moda. Okej. Ludzie zawsze wierzą w to, co mówię, albo ludzie czasami wierzą w to, co mówię. Ja mam dokładnie tak samo. Chciałbym, żeby ktoś kiedyś napisał moją biografię. Nie lubię, kiedy ktoś wtrąca się w moje życie. Ja bym nie chciał, żeby ktoś pisał moją biografię. Wolę sam napisać własną autobiografię, bo jeszcze ktoś pomyli najważniejsze fakty z mojego życia. No właśnie, szkoda, że takiej odpowiedzi nie ma. Trochę mnie to wkurwia, e, że, że ja ci zadaję te pytania, bo już przez pięć minut to ty jesteś w centrum uwagi, a nie ja. Bardzo mi to się nie podoba. Ej, potem zrobimy na odwrót, wiesz? Potem ty mi będziesz zadawać jakieś pytania. Bo mnie to denerwuje, że nie jestem teraz w centrum uwagi.
Nie lubię tego. Czuję się wtedy niekomfortowo. Ale ja mam traumę i z dzieciństwa i po prostu teraz potrzebuję więcej uwagi. Nie oceniaj mnie, bo ja zacznę oceniać ciebie. Uważaj. Zawsze wiem, co robię. Nie zawsze jestem pewien, czy coś robię dobrze. Okej. Wymagam okazywania mi należnego szacunku. Zazwyczaj okazywany jest mi szacunek, na który zasłużyłem. Okej. Byłbym świetnym przywódcą, albo nie jestem pewien, czy byłbym dobrym liderem. No bo, no. Ja mam dokładnie, dokładnie tak samo. Nie będę zadowolony, dopóki nie dostanę tego, na co zasługuję, albo staram się cieszyć swoimi sukcesami. Pff, kto by się cieszył? Trzeba do przodu jechać i zgarniać więcej i więcej. Tak. Wolałbym być przywódcą, albo nie robi mi to różnicy, czy jestem przywódcą, czy nie. No ba. Lubię przeglądać się w lustrze. Nigdy nie rozumiem takich ludzi, którzy spędzają godziny na patrzeniu na siebie. Co w tym ciekawego? Okej. I albo nie przeglądam się w lustrze dla przyjemności. Okej. Za chwilę będzie pytanie, które będzie półmetkiem, będzie połowa. E, mogę żyć tak, jak mi się podoba, albo nie, nie zawsze okoliczności pozwalają mi robić to, co chcę. Okej. Dobrze. Staję się niezadowolony, gdy ludzie mnie nie zauważają, albo nie mam problemu, gdy ktoś mnie nie zauważy. Najgorsza zniewaga. Najgorsza. Jestem lepiej uzdolniony od innych, albo wiele mogę się nauczyć od innych. O, pff, żałosne. Gdybym to ja rządził światem, byłoby o wiele lepiej. Myśl o rządzeniu światem mnie przeraża. Co w tym przerażającego? What the fuck? Uważam, że jestem wyjątkowy lub, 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 lub. Nie sądzę, żebym był lepszy lub gorszy od innych. What the... Zazwyczaj potrafię wykręcić się od, od, od odpowiedzialności albo staram się akceptować konsekwencje moich działań. Jestem utalentowany pod względem wpływu na ludzi. Nie mam zbyt dużego wpływu na ludzi. Naprawdę? No, na mnie nie masz żadnego wpływu, tak ci powiem prywatnie. Więc e, może tam na innych masz, ale na mnie na pewno nie masz. Rozkazywać to możesz swojej mamie, a nie mi. Nie mam problemu z manipulowaniem ludźmi, albo nie lubię manipulować ludźmi i źle się z tym czuję. Manipulacja to jest najgorsze, co może być. Manipulacja, gaslighting. Nie lubimy tego, nie lubimy tego. Rzadko polegam na kimś innym poza sobą, albo czasami polegam na innych, gdy trzeba coś zrobić.
I naprawdę ciekawe masz te odpowiedzi, wiesz? Bardzo masz ciekawe te odpowiedzi. Jestem asertywny albo chciałbym być bardziej asertywny. Dobrze. Popisuję się, gdy mam okazję, albo nie lubię się popisywać. A co to znaczy, gdy mam okazję? Każda okazja jest dobra, żeby się nieco popisać i nie ma nic w tym złego. Jestem urodzonym przywódcą albo umiejętności przywódcze wymagają ciągłego rozwoju. Z tym się rodzi, nie? Z tym się rodzi, to się albo ma, albo się tego nie ma. No. A, wiem, że jestem świetny, bo ludzie cały czas mi to mówią. Czasami czuję się speszony, gdy ludzie mnie komplementują. Okej. Uwielbiam być w centrum uwagi. Wolę się nie wyróżniać z tłumu. No, gadaliśmy o tym byciu w centrum uwagi, no. No teraz tobie się to podoba pewnie, tak, no. Poświęcam ci teraz całą moją uwagę. Więc doceń to, bo nie każdy ma taką szansę, żeby mieć małą uwagę, a ty przez dziesięć minut już e, jesteś przeze mnie interview, więc doceń to. Cieszę się tymi ochłapami mojej świętej uwagi. No cieszę się. Hołub się tym, bo to się nie potrwa długo. Nie jestem skromny albo jestem skromną osobą, dobra. Lubię brać odpowiedzialność za podejmowane decyzje albo jeśli nie wykracza to poza moją wiedzę i umiejętności, to mogę wziąć odpowiedzialność za podejmowanie decyzji. Ale długa i nudna odpowiedź. Bardzo dobrze. Wiele oczekuję od innych albo lubię pomagać innym. <laughs> Dobra, no. Kurde, zacina mi się internet. Nie zasługuję na tak słaby internet. To jest poniżej moich oczekiwań, poniżej moich standardów. Jak skończymy, to zadzwonię do mojego operatora i mu nabluskam i go skarcę. I sprawię, że on nigdzie nie, zatru- nie zatrudnią. Nawet jako segregatora śmieci, czy jak to się tam nazywa. Nigdzie nawet nie będzie sprzątać schodów na ulicy. Chodnika na ulicy nawet nie będzie sprzątać. Nic. Nic. Będzie zerem. Dobrze. E, pożądam władzy albo władza jako taka mnie nie interesuje. Dobrze, ostatnie parę pytań dosłownie. Będę wspaniałą osobą albo mam nadzieję, że odniosę sukces. Lubię pokazywać swoje ciało. To pokaż. Albo niezbyt lubię pokazywać swoje ciało. Okej. Bardzo lubię patrzeć na swoje ciało, albo moje ciało się niczym specjalnie nie wyróżnia. Wynik.
Masz osobowość narcystyczną. Tak wyszło. Więc jakby zejdź mi z oczu, bo ja z takimi osobami się nie zadaję. Jesteś toksyczny. Bye.